Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj jest już piątek, pierwszy sierpień. Zapraszam kochani, będziemy czytać Słowo Boże. Pomódlmy się. Dobry Boże, dziękujemy Ci, Panie, za ten nowy miesiąc. Dziękujemy Ci za kolejny dzień, gdzie możemy zbliżać się do Ciebie i dajesz nam jeszcze możliwość poznania Ciebie, Panie. Każdy dzień, każda minuta jest takim błogosławieństwem, że jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy czas odwrócenia się od grzechu i przyjścia do Ciebie, Panie. Więc dziękujemy Ci za tą łaskę, dziękujemy Ci za Jezusa, który nas tak bardzo kocha, który oddał siebie za nas, żebyśmy my żyli wiecznie z Tobą. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoją opiekę. Opiekuj się naszymi rodzinami, Panie, oddal wszelkie zło, oddal wszelką chorobę, Boże. W tym momencie modlimy się, Panie, uzdrów przez sposób, który tylko Ty potrafisz, Boże. Uzdrów nasze rodziny. Nie pozwól, żeby, żeby nasze rodziny były atakowane przez jakiekolwiek zło, jakiekolwiek choroby, Panie. Uzdrawiaj, Panie, bądź naszym uzdrowicielem. Wierzymy, pomóż nam wierzyć, że Ty, Boże, jesteś ponad wszystko, że Ty potrafisz wszystko, że my tylko musimy pokładać nadzieję w Tobie i pomóż nam kroczyć z Tobą w wierze, że nawet jeśli nie zdarzy się coś wobec naszych planów, nawet jeśli sprawi nam coś przykrość, jakąś, jakąś przykrość, Ty, Boże, potrafisz być z nami i Ty dasz nam siłę wytrwania. Niech Twoja wola się spełni, Panie. Umacniaj nas podczas naszych prób. Umacniaj nas, Panie, podczas naszych zmartwień. Pomagaj, żebyśmy zawsze zwracali się do Ciebie podczas tych ciężkich chwil w naszym życiu, Boże. Ty jesteś naszą siłą. Ty nam dajesz tą siłę, Panie. Dziękujemy Ci, że Ty nas nigdy nie opuścisz, że Ty nas nigdy nie zostawisz, że zawsze możemy się zwrócić do Ciebie, Boże. Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy Ci za Twoje słowo. Pomóż nam je czytać codziennie, pomóż nam zagłębiać się w prawdę Twojego słowa, w prawdę, jaką Ty jesteś, Boże. Pomóż nam zagłębiać się i spędzać z Tobą czas i poznawać Ciebie, Panie. Pomóż, żeby nasza relacja z Tobą była żywa i prawdziwa.
Dziękujemy Ci, Panie. Dziękujemy, że nas wysłuchujesz. Kochamy Cię i modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela jedynego. Amen. Witajcie, kochani. I'm going to be reading from the Bible in Polish. Mm. If you want to listen in English, join me on my other, other channel, Read My Word Every Day. Ok, kochani. Zaczniemy od Księgi Liczb, rozdział dwudziesty czwarty. Ponieważ Balaam pojął, że Jahwe upodobał sobie błogosławić Izraela, nie rozpoczął jak poprzednio od wyszukiwania formy wróżby, lecz zaraz zwrócił się twarzą ku pustyni. Kiedy zaś wniósł oczy i zobaczył Izraela, wzniósł oczy i zobaczył Izraela, rozłożonego według pokoleń, spoczął na nim duch Boga i zaczął głosić swoją przypowieść. Wypowiedź Balaama, syna Beora, wypowiedź męża, co widzi tajemnicę, wypowiedź tego, który Boże, Boże słyszy słowa i ogląda wizję Wszechmocnego, który upada, lecz z rozwartymi oczyma. Jakie piękne Twoje namioty, Jakubie, siedziby Twoje, Izraelu, rozciągają się jak potoki, jako ogrody nad rzeką, jak aloesy, które Jahwe zasadził, jak cedry nad wodami. Woda tryska z jego wiader, a zasiew jego zroszony obficie. Król jego większy niż Agag, królestwo jego się rozwielmożni. Bóg, który go wywiódł z Egiptu, jest dla niego niby rogi bawołu. Wyniszczy wrogie sobie narody, pokruszy ich kości, porazi swymi strzałami. Czyha, czai się jak lew, jak lwica. Kto się odważy go zbudzić? Błogosławiony, kto ci błogosławi. Przeklęty to kto przeklina ciebie. Dziękujemy Ci, Panie. Wówczas Balak zapłonął gniewem na Balaama, a załamując ręce, rzekł do niego. Czekajcie, kochani, chwilę. Muszę podładować komputer. O, okay.
Czy nawet i posłom Twoim, którym wysłałeś do mnie, nie, nie powiedziałem, choćby Balak dawał mi nawet swój dom pełen srebra i złota, nie będę mógł przekroczyć rozkazu Jahwe, aby samowolnie postąpić tak czy inaczej. Będę mówił tylko to, co nakaże Jahwe. Teraz więc odchodzę do swego ludu, ale chodź, a oznajmię Ci, jak ten lud postąpi z Twoim ludem w przyszłości. I wygłosił swą przypowieść tymi słowy. Ostatnie błogosławieństwo Balaama. Wypowiedź Balaama, syna Beora, wypowiedź męża, co widzi tajemnicę, wypowiedź tego, który Boże słyszy słowa i myśli zna Najwyższego i ogląda wizję Wszechmocnego, który upada, lecz z rozwartymi oczyma. Widzę go, ale jeszcze nie teraz. Spoglądam nań, ale nie z bliska. Wzejdzie gwiazda z Jakuba, berło powstanie w Izraelu i zniszczy rubieże Moabu. Skruszy wszystkich pyszałków. Edom też będzie zawołany. Seir stanie się łupem wrogów swoich, bo Izrael wzrośnie w siłę. Z Jakuba powstanie rządzący i wygładzi nawet zbiegów z miast. Potem spostrzegł Amaleka i wygłosił swoją przypowieść tymi słowy. Amalek jest pierwszym z narodów, lecz potomstwo jego skazane na zagładę. Potem spostrzegł Kenitów i wygłosił swoją przypowieść tymi słowy. Twoja siedziba silna, gniazdo Twe usłane na skale, lecz dojdzie do wynie, wyni, wyniszczenia Kaina, aż Aszur zawiedzie cię w niewolę. Następnie dalej głosił Balaam swą przypowieść. Biada, kto żyw zostanie, gdy Bóg będzie decydował. Nadpłyną okręty od Ke- Keti, Ketijczyków, ukorzą Aszura, ukorzą Ebera, lecz i ta potęga skazana na zagładę. Potem Balaam przygotował się i odszedł. Wracając do siebie, Balak również poszedł w swoją stronę. I to była Księga Liczb dwudziesta czwarta. I teraz przeczytamy Księgę Psalmów czterdziestą piątą, werset pierwszy do szóstego.
Uwaga dla kierownika chóru na melodię Lilię, pieśń pouczająca Korachitów, pieśń miłosna. Wezbrało serce moje wzniosłymi słowami. Mam śpiewać swą pieśń na cześć króla, oby mój język był jak rylec biegłego pisarza. Tyś najpiękniejszy spośród synów człowieczych, wdzięk na Twych ustach rozlany. Bóg obdarzył Cię bowiem wiecznym błogosławieństwem. Przypasz do bioder miecz, o bohaterze, godność Twą i majestat, i ruszaj naprzód zwycięsko za sprawę prawdy i sprawiedliwości. Niech Cię prawica Twoja wiedzie ku wspaniałym czynom. Ostre są Twoje strzały, narody padają do Twych stóp, wrogowie króla tracą ducha. Dziękujemy Ci, Panie, to jest relacja z Bogiem. It's a relationship, not about a religion. Ok, kochani, teraz przeczytamy Księgę Przysłów, dziewiętnastą, werset piąty i szósty. Fałszywy świadek nie uniknie kary i kto kłamstwa rozgłasza, nie ujdzie jej. Wielu schlebia możnemu i każdy jest przyjacielem szczodrego. I teraz przeczytamy Ewangelię według Mateusza i na tym zakończymy, kochani. Rozdział trzeci. Nauka o Królestwie Bożym i znaki Jego nadejścia. Początki nauczania o Królestwie Bożym. Działalność Chrzciciela. W tym czasie pojawia się Jan Chrzciciel, nauczając na pustyni judzkiej. Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. O nim to właśnie mówił prorok, Iz- prorok Izajasz. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie mu ścieżki. A Jan miał odzienie z sierści wielbłądziej i skórzany pas na biodrach. Pokarmem jego była szarańcza i miód leśny. Wtedy schodziła się do niego Jerozolima i cała Judea i cała okolica nadjordańska, a ci, którzy wyznawali swoje grzechy, byli przez niego chrzczeni w rzece Jordanie. Zobaczywszy, zobaczywszy wielu faryzeuszów i saduceuszów, którzy przychodzili do niego po chrzest, powiedział: Żmije, któż was zapewnił, że unikniecie zbliżającego się gniewu? Przynoście więc owoc godny nawrócenia, a nie wmawiajcie sobie: Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, z tych kamieni Bóg może wywieść synów Abrahamowi. Siekierę już przyłożono do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie rodzi dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą, abyście się nawrócili, a ten, który przyjdzie po mnie, jest mocniejszy ode mnie. Ja zaś nie jestem wart nosić mu sandałów. On będzie chrzcił was ogniem Ducha Świętego. W jego ręku sito do czyszczenia zboża i oczyści swoje klepisko. Ziarno zgromadzi w spichlerzu, a plewy spali w niegasnącym ogniu. Jezus Mesjaszem religijnym, a nie politycznym. Wtedy Jezus przychodzi do Ga- z Galilei nad Jordan do Jana, aby przyjąć chrzest od niego. Ale Jan wzbraniał się, mówiąc: to ja powinienem przyjąć, przyjąć chrzest od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: zgódź się teraz, bo trzeba, abyśmy, wy, abyśmy wypełnili wszelką sprawiedliwość. Wtedy się zgodził. Jezus wyszedł z wody natychmiast po chrzcie i rozwarły się nad nim niebiosa i zobaczył Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego, a głos z nieba mówił: to jest mój Syn ukochany, upodobałem go sobie. I myślę, że przeczytam jeszcze jeden rozdział, kochani. Zapraszam. Rozdział czwarty. Wtedy Duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Po czterdziestu dniach i czterdziestu nocach postu poczuł w końcu głód. Kusiciel powiedział do niego: jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. On zaś odpowiedział: napisano, nie samym chlebem będzie żył człowiek, ale każdym słowem.
które wychodzi z ust Boga. Wtedy diabeł bierze go do świętego miasta i stawia na ganku świątyni i mówi mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, rzuć się na dół. Napisano bowiem, rozkazał aniołom swoim i będą, ci nos- będą cię nosili na rękach, abyś nie uraził swej nogi o kamień. Rzekł mu Jezus. Napisano też, nie będziesz kusił Pana, Boga Twego. Znowu bierze go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazuje mu wszystkie królestwa świata z całym ich przepychem. I mówi mu: to wszystko dam tobie, jeżeli upadniesz na twarz i złożysz mi hołd. Dziękujemy Ci, Jezu, jesteś wielki. Diabeł jest pokonany. Wtedy mówi Jezus: idź precz, szatanie. Napisano bowiem, Panu Bogu Twojemu hołd składać będziesz i tylko Jemu będziesz służył. Idź precz, szatanie. Tak jest. Idź precz do piekła, bo tam będziesz się palił na wieczność. Okej. Okay. Do widzenia, budzik. Okej. Szatan poszedł. Już go nie ma. <laughs> Dziękujemy Ci, Jezu. Jesteś wielki. Wtedy diabeł go opuścił, a przyszli aniołowie i usługiwali mu. Ewangeli- ewangelizacja Galilei, powołanie uczniów. Kiedy Jezus usłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei, a ominąwszy Nazaret, zamieszkał w Kafarnaum nad morzem, na pograniczu pokoleń Zabulona i Neftalego, aby się wypełniło to, co powiedział prorok Izajasz. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska za Jordanie, Galilea pogan, lud pogrążony w ciemności, ujrzał wielkie światło, a przybywającym w kraju i w mroku śmierci zajaśniało światło. Odtąd Jezus zaczął głosić Ewangelię i mówić: nawróćcie się, bo Królestwo Niebieskie jest blisko. Idąc brzegiem Morza Galilejskiego, zobaczył dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i jego brata Andrzeja, który zarzucił, za, którzy zarzucali sieci w morze, byli bowiem rybakami. I rzekł im: chodźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. A oni, porzuciwszy zaraz sieci, poszli za nim. Kiedy ruszył dalej, zobaczył dwóch innych braci, Jakuba, syna Zebedeusza i jego brata Jana, którzy razem z ojcem swoim, Zebedeuszem, naprawiali sieci, i wezwał ich, a oni, pozostawiwszy zaraz łódź i ojca, poszli za nim. I obchodził całą Galileę, nauczając w synagogach i głosząc dobrą nowinę o królestwie i uwalniając ludzi od wszelkich chorób i dolegliwości. Wieść o nim rozeszła się po całej Syrii i przynosili do niego wszystkich cierpiących na różne choroby i słabości, opętanych i lunatyków i sparaliżowanych, a on ich uzdrowił. I poszły za nim wielkie tłumy z Galilei i z Dekapolu, i z Jerozolimy, i z Judei, i z Jordanii. I tutaj zakończymy, kochani. Czyli przeczytaliśmy rozdział trzeci i czwarty z Ewangelii według Mateusza. Więc dziękuję, kochani, że jesteście, że chcecie poznać Boga. On was pragnie tak samo poznać, więc otwierajcie wasze serce. Zapraszam na czytanie z Biblii. Um, teraz jest czas zbawienia, teraz dzisiejszy dzień jest tym czasem, więc oddajcie swoje serce Bogu i niech wasza wiara się umacnia przez czytanie Słowa Bożego, kochani. Więc wspaniałego dnia dla was, bezpiecznego. Niech Bóg będzie zawsze z wami, was prowadzi i was uzdrawia i was kieruje. On was kocha i wam przebacza. Przebaczcie sobie i innym i czekajcie przyjścia Jezusa, bo On przychodzi, kochani. On już czeka, On już jest u drzwi i czeka. Więc bądźmy gotowi, kochani. Wspaniałego dnia. Pa, pa.